Czy wiesz, że Kuba to jedyny kraj na świecie, gdzie klasyczne samochody z lat 50. wciąż stanowią część codziennego życia? Tak, spacerowanie po ulicach Hawany to jak podróż w czasie, z setkami starych samochodów doskonale zachowanych, które jeżdżą, jakby czas się zatrzymał. Ale to tylko jedna z wielu dziwnych i fascynujących rzeczy na Kubie, kraju, który, poza swoją rewolucyjną historią, jest tygłem sprzeczności, tętniącej kultury i zachwycających krajobrazów. Jeśli planujesz odwiedzić tę karaibską wyspę, przygotuj się na odkrycie unikalnego miejsca, gdzie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość wydają się współistnieć w osobliwy sposób. Kuba to jedno z najtańszych miejsc turystycznych na Karaibach, szczególnie jeśli masz ducha przygody i potrafisz dostosować się do jej wyjątkowego stylu życia. Mieszkając w Casas Particulares, rodzaj bed and breakfast zarządzanych przez lokalne rodziny, i jedząc w Paladars, restauracjach rodzinnych, możesz doświadczyć prawdziwej Kuby, nie wydając dużo pieniędzy. To kraj, gdzie autentyczny mojito kosztuje mniej niż kawa w Nowym Jorku, a tropikalne krajobrazy zapierają dech w piersiach, nie potrzebując drogich biletów wstępu. Ale najpierw pobierz nasz ekskluzywny przewodnik turystyczny z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki, jak eksplorować świat. Nie przegap tego. Dodatkowo zapraszamy Cię do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrybuj i aktywując powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym cudownym kraju. Teraz zaczynajmy naszą przygodę. Unikalne miejsca turystyczne, ich tętniący życiem ludzie. Stare miasto Hawany to tętniące serce stolicy Kuby, z kolorową, czasami dekadencką kolonialną architekturą, która opowiada historię minionych wieków. Spacer po Malecón o zachodzie słońca to niemal obowiązkowy rytuał, z morską bryzą i muzyką w tle, która wybrzmiewa z każdej uliczki. Kubańczycy, znani ze swojej ciepłej gościnności i charyzmy, zawsze są gotowi do rozmowy, czy to na temat historii rewolucji, czy po prostu o baseballu. Jednak Hawana to nie jedyne miejsce warte odkrycia. Varadero, z białymi plażami i turkusową wodą, oferuje bardziej turystyczną stronę Kuby. Tutaj, oprócz relaksu pod karaibskim słońcem, można uprawiać sporty wodne lub cieszyć się romantyczną kolacją nad morzem. Dla bardziej przygodowego doświadczenia odwiedź Vinales, dolinę otoczoną górami, gdzie uprawia się słynne kubańskie tytoń. Jazda konna po polach tytoniu to niesamowity sposób na połączenie się z naturą i poznanie kubańskiego życia wiejskiego. Życie nocne i rola kubańskich kobiet. Kuba ma życie nocne, które tętni muzyką na żywo i tańcem praktycznie w każdym mieście.
Od zmysłowych rytmów salsy po reggaeton, który rozbrzmiewa w klubach Hawany i Santiago. Muzyka jest w DNA Kubańczyków. Tutaj nie sposób oprzeć się pokusie nauki kilku podstawowych kroków, a kubańskie kobiety ze swoją gracją i energią są znane z tego, że są doskonałymi tancerkami. Kobiety na Kubie wyróżniają się nie tylko swoją urodą, ale także swoją odpornością i duchem. Życie w ograniczonym systemie ekonomicznym sprawiło, że stały się przedsiębiorczymi kobietami. Od zarządzania casas particulares po sprzedaż lokalnych produktów na rynkach społecznościowych. Jednak nie możemy zignorować, że turystyka na Kubie stworzyła zjawisko znane jako jineterismo, czyli turystyczną prostytucję, w której niektóre kobiety widzą w turystach szansę na poprawienie swoich warunków życia. Choć kontrowersyjne, to zjawisko jest częścią kubańskiej rzeczywistości i odzwierciedla ekonomiczne nierówności, które nadal istnieją na wyspie. Realności ekonomiczne i dualność systemu monetarnego. Do niedawna Kuba działała na dwóch walutach: peso kubańskie, CAP, i peso wymienialne, CUC, co tworzyło podwójny system ekonomiczny, który mógł mylić turystów. Choć struktura ta została uproszczona w ostatnich latach, ceny wciąż drastycznie różnią się w zależności od tego, czy kupujesz w lokalnych sklepach, czy w miejscach skierowanych do turystów. Prosty posiłek może kosztować mniej niż dolar na lokalnym rynku, podczas gdy kolacja w restauracji turystycznej może być znacznie droższa. Pomniki i dziedzictwo historyczne. Jednym z najbardziej emblematycznych miejsc na Kubie jest Plaza de la Revolución w Hawanie, gdzie stoją ikoniczne wizerunki Ernesto Che Guevary i Camilo Cienfuego. To historyczne miejsce było świadkiem najważniejszych przemówień Fidela Castro i wciąż stanowi punkt spotkań Kubańczyków. Santiago de Cuba, cmentarz Santa Ifigenia jest miejscem spoczynku historycznych postaci, takich jak José Martí i Fidel Castro, co czyni go miejscem pielgrzymek dla tych, którzy pragną zgłębić historię rewolucji. Kontrasty społeczne i kubańska odporność. Kubański system socjalistyczny zapewnia darmową edukację i opiekę zdrowotną dla wszystkich, ale niedobory podstawowych produktów i niszczejąca infrastruktura to ciągłe wyzwania. Mimo to Kubańczycy rozwinęli niezwykłą pomysłowość w naprawianiu, recyklingu i ponownym wykorzystywaniu prawie wszystkiego. Klasyczne samochody, które poruszają się po wyspie, są doskonałym przykładem tego ducha, z silnikami naprawianymi raz po raz, aby utrzymać je w ruchu. Naturalne otoczenie, które inspiruje. Kuba to nie tylko historia i kultura, to także raj przyrody.
Cayo Coco i Cayo Largo del Sur oferują plaże, które rywalizują z najlepszymi na świecie, podczas gdy Park Narodowy Toups de Colantes w regionie Trinidad zaprasza do odkrywania wodospadów i szlaków w tropikalnej dżungli. Miłośnicy przyrody znajdą na Kubie fascynujący cel podróży, który łączy idylliczne plaże i górskie krajobrazy. Wi-Fi na placach publicznych. Wspólny luksus na Kubie. Do niedawna posiadanie internetu w domu było przywilejem zarezerwowanym dla niektórych sektorów, takich jak lekarze czy akademicy. Większość Kubańczyków korzysta z publicznych punktów Wi-Fi, głównie na placach lub w parkach, aby połączyć się z siecią. Te miejsca stają się czymś w rodzaju cyberkawiarni na świeżym powietrzu, gdzie rodziny się spotykają, pary rozmawiają przez wideorozmowy, a młodzi ludzie aktualizują swoje media społecznościowe. Najciekawsze jest to, jak Kubańczycy wykorzystują ten ograniczony dostęp. Pobierają całe filmy z YouTube, seriale lub muzykę w trybie offline, aby móc je oglądać później. Jeśli odwiedzisz te place, zobaczysz mozaikę twarzy oświetlonych ekranami telefonów, dzielących się danymi i hasłami dostępu, jakby były one cennymi sekretami. Podwójna rzeczywistość kubańskich rynków. Peso i wymiana. Choć system podwójnej waluty został ograniczony, kubańska gospodarka wciąż jest mozaiką formalności i nieformalności. Na rynkach lokalnych, oprócz peso kubańskiego, wymiana nadal odgrywa ważną rolę w niektórych wiejskich społecznościach. Wymiana produktów, takich jak jajka, owoce czy tytoń, na inne dobra lub usługi jest powszechna. Ten system przypomina minione czasy, ale także podkreśla kubańską kreatywność w rozwiązywaniu codziennych problemów bez polegania na pieniądzach. W miastach nieformalne rynki, znane jako merolicos, są również filarem dla tych, którzy szukają trudnych do znalezienia produktów w oficjalnych sklepach. Casas de Visita. Oficjalne miejsca noclegowe dla kubańskich turystów. Czy wiedziałeś, że Kubańczycy nie zawsze mogą zatrzymać się w tych samych hotelach, co turyści zagraniczni? Przez lata dostęp do tych miejsc był zarezerwowany dla turystów, choć ta polityka została złagodzona. Mimo to wielu Kubańczyków decyduje się na noclegi w Casas de Visita, sieci miejsc noclegowych zarządzanych przez rząd, przeznaczonych dla turystów krajowych. Te domy są znacznie tańsze i dostosowane do warunków lokalnych. Ciekawe jest to, że ta turystyczna segregacja pokazuje nierówności, które wciąż istnieją między mieszkańcami a międzynarodowymi gośćmi. Jednak jest to również okazja, by zobaczyć, jak Kubańczycy cieszą się ze swojego własnego kraju, szczególnie w takich miejscach jak Varadero czy Cayo Santa Maria. Almendrones jako taksówki wspólnotowe. Jednym z najbardziej ikonicznych obrazów Kuby są jej klasyczne samochody.
Ale czy wiedziałeś, że wiele z nich pełni rolę taksówek zbiorowych? Znane jako almendrones, te samochody są niezbędnym środkiem transportu dla Kubańczyków, szczególnie w Hawanie. Almendrones mają stałe trasy, jak autobusy, i są dzielone przez kilku pasażerów, co sprawia, że są tanie i efektywne. Podróż w jednym z tych pojazdów to wyjątkowe doświadczenie. Kierowca będzie prawdopodobnie ekspertem w dziedzinie mechaniki, ponieważ utrzymanie tych reliktów w ruchu wymaga niemal magicznych umiejętności. Dodatkowo podróż zawsze obejmuje ożywione rozmowy pasażerów, co daje bezpośredni wgląd w kubańską duszę. Wizyta na Kubie to jak wejście do maszyny czasu i odkrycie kraju pełnego kontrastów, muzyki i ludzkiej ciepłoty. Dziwne rzeczy na Kubie, takie jak jej unikalna gospodarka, klasyczne samochody i zjawisko jineterismo, to tylko elementy skomplikowanej i fascynującej układanki kulturowej. Kubańskie kobiety, ze swoją urodą i niezłomnym duchem, odzwierciedlają samą istotę narodu, który zawsze znajduje sposoby, by iść do przodu, nawet w obliczu przeciwności. Tutaj każdy dzień przynosi nową lekcję życia i okazję do połączenia się z autentycznością. Gotowy, aby odkryć Kubę? Obiecuję, że będzie to doświadczenie, którego nigdy nie zapomnisz. I tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli dotrwałeś do końca, serdecznie dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnij polubić filmu i subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód po świecie. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi treściami. Nie zapomnij pobrać naszego ekskluzywnego przewodnika turystycznego z linku w bio i odkryj z nami najlepsze porady do zwiedzania świata. Do zobaczenia!